Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj w tej specjalnej recenzji produktów, które mam od naszego widza. Serdeczne dzięki Marcinie za udostępnienie nam tego ślicznego białego pudełka. Zrecenzujemy sobie to, co zresztą macie w tytule, czyli Pinups of Death, pinupy śmierci z gry KIngdom Death. Mam ze sobą tutaj...
Śniega.
Tak, popatrzyłem się na cycki i w ogóle mózg mi się wyłączył.
Siemka wszystkim.
Mam tutaj śniega, ponieważ nagrywamy dzisiaj różne materiały i przy okazji stwierdziliśmy, że to pudełko już u mnie leży dobre 3 miesiące i stwierdziłem, że czas je odpakować, czas je Wam pokazać. Mamy też drugą kamerkę, którą będziemy tak z bliska pokazywać, ale wiecie, no, musimy zastanowić się, co będziemy mogli Wam pokazać, bo z tym pudełkiem może być różnie, więc bierzemy się do otwierania.
Zresztą bądźmy szczerzy, nasze twarze będziecie widzieli z boku, bo wszystkich bardziej interesuje to, co jest w środku.
Tak. Dobrze, więc mamy tutaj
Pierwsze, co powiem, jest bardzo fajnie zapakowane.
bardzo fajne małe białe pudełeczko, sztywne pudełeczko. Minimalna ilość grafik, to jest piąteczka, czyli bo to jest chyba seria w ogóle, piąta seria takich pin-upów, czy w ogóle takich rzeczy, takie piąte pudełeczko.
Mhm.
Mamy grę, z której to jest KIngdom Death, Pinups of Death, jakieś logotypy, piątka, piątka. Podejrzewam, że po to, żeby można było sobie postawić na półce, czy w jakiś sposób i to się będzie utrzymywało. Z tyłu właściwie jest niewiele, jest napisane tylko, że to jest od 18 roku życia, kod kreskowy i kilka rzeczy.
Zobacz, czy jest wyprodukowane w Azji.
Made in China, tak.
No.
Zaprojektowane w Nowym Jorku, wyprodukowane w Chinach.
Okej. Ogólnie rzecz biorąc, KIngdom Death możecie już kojarzyć z kanału Karola, ze względu na to, że jakiś czas temu dla jednego z patronów był malowany wielki ptasior, dziwny ptasior z dużą ilością rąk.
Malowałem. W pupie.
Więc podejrzewam, ja przynajmniej podejrzewam, nie wiem, jak Karol się nastawia, że mogą być tu naprawdę dziwne modele, bo...
Że co, że będą tutaj rączki w pupie? <laughs>
Albo tentakle.
Albo tentakle, może być. Dobrze, otwieramy pudełko, ja włączam nagrywanie drugiej kamerki i mamy przed sobą pudełko. Jak widzicie, bardzo ładne pudełko, sztywne, bardzo fajna grafika w ogóle tutaj z panią na kupie skarbów.
Z panią chyba na jakiejś kupie skarbów.
O, otwieraj się. I mamy plastik. Ja myślę, że to będzie żywica, powiem Ci szczerze.
No też jestem zdziwiony.
A to jest plastik.
Ja przede wszystkim myślałem, że te modele będą w całości, że nie będą do składania.
No nie, nie. Trzeba poskładać, ale teraz za chwilkę sobie to odłożymy, ale zauważyłem, że coś jest pod spodem jeszcze. Pod spodem jest karteczka i są karty i różnego rodzaju artworki, które pewnie można wykorzystywać w grze po prostu, więc to też przejrzymy i zaczniemy sobie od tego, bo to jest, że tak powiem, mniej... Dobra.
Już powiem szczerze, pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest chyba plakat, to co właśnie wyciągasz.
Tak, tak mi się wydaje.
I przyznam się szczerze, że taki plakat bym z chęcią przygarnął.
Tu mamy faceta.
Widziałem ten model do kupienia.
Wolę chyba raczej od drugą stronę z tego, co miałem okazję rzucić.
Tak. A tu mamy babeczkę. Dziewczynkę właściwie, to jest ciężko nazwać kobietą to.
No, czy ja wiem. To jest taka stylistyka stricte japońska.
To jest ten problem, że to są takie trapy, nie?
Pamiętaj, że...
<laughs> Jeśli chodzi o wieki, czasami popatrzysz na to i tak, a nie, to jednak facet. <laughs> Ma cycki, ma nogi, ma szpilki, ale to jednak facet.
Fakt.
No więc mamy plakacik. Ja bardzo zawsze żałuję, że te plakaty są zginane w ogóle. No.
No, niestety.
Głupie to jest. Dobrze, zobaczmy, co jest dalej. Dalej mamy jakąś książeczkę.
To jest chyba instrukcja.
No, możliwe, że to jest instrukcja. Nie będę tego otwierał. Nie, to są jakieś karty osobne, widzisz?
Okej.
Są jakieś karty właśnie chyba wszystkich tych dziewczyn. Dobra, Marcinie, przepraszam Cię bardzo, że się to otworzę, ale no bez sensu byłoby nie otworzyć jakiejś takiej strony. Gdzie tu się można to otworzyć? Dobrze, więc mamy karty i podejrzewam, że to będą karty tych modeli, które będziemy składać, aczkolwiek tutaj czuję, że jest ich więcej. No tu jak ten majteczki ściąga. O, dzień dobry. O, ty, on tak samo majteczki ściąga jak ona.
Wydaje mi się akurat nie, że większość z tych modeli Kingdom of Death występuje w wariancie męskim i żeńskim.
Że to jest jakaś bliźniaczka albo coś. Aha, no to też fajnie. Bo jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, facetka by chciała taki model, no to może sobie kupić faceta, a nie...
Yep.
Albo facetka facetkę, albo facet faceta, no jak tam chcecie, nie? Nie oceniam. A to ciekawe jest zrobione.
O, to jest ciekawy art bardzo.
Ciekawe w ogóle to takie szare, nie?
Czy to nie jest przypadkiem do zdrapania?
Nie wiem, nie będę mu zdrapywał na pewno.
Bo wygląda jak te takie zdrapki.
<laughs> Tak. I coś wygrasz. Poloneza pewnie wygrasz.
Tutaj jakieś...
Nie Poloneza, tylko Daihatsu. <laughs> Ale zwróciłeś uwagę, że są takie szare i są takie na białym tle? I jeden kolor.
Tak, ale...
Możliwe, że są jakieś kolekcjonerki, nie? Na przykład.
Ale przyznam się, że artwork zawsze fajny. Ja zresztą jestem fanem tego, powiedzmy, stricte lekko azjatyckiego artworku, bo to nie jest typowy artwork do anime, to jest coś pomiędzy. Najczęściej spotka się to w grach azjatyckich, typu na przykład Final Fantasy.
Mhm. Mhm. Tutaj mamy... Jezus Maria, zgubiłem.
To są chyba karty do gry.
To mogą być karty do gry, bo to ogólnie jest gra. I to podobnież można w ogóle grać w to. Nie mam zielonego pojęcia, jak się w to gra. No ale mamy
Separation Anxiety.
ten strach przed rozdzieleniem, Baller, czyli po prostu koleś, który wygrywa świat, i Tombstone, czyli nagrobek. No jakieś tam...
Taki bardzo ciekawy nagrobek.
Ty, ale w ogóle zobacz, że to jest jakiś tekst karty, który jest w ogóle z tyłu, nie?
Mhm.
O. I to wszystko. Ciekawe. No podejrzewam, że te karty do czegoś służą. Zerknijmy sobie teraz szybciutko na same modele. Jest zip bag, taki rozpinany. Miło, że nie muszę, że będę mógł zamknąć te modele z powrotem i nie będę musiał ich dostarczać. Wiesz, o tu coś odpadło już, jakiś detal pewnie z wypraski. Dobra, mamy wypraski, które tak jak ten ptasior, są jakieś takie dwuczęściowe ogólnie. Że mamy podstawkę i mamy tak jakby wypełniacz te podstawki. O.
Tak, i teoretycznie ostatnio znajomy mi wytłumaczył, dlaczego tak jest.
No, o co chodzi?
W teorii ma to służyć do tego, żeby ewentualnie móc zamontować LEDy.
I przeciągnąć kabelki.
What?
No, teoretycznie.
Nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że bardziej to jest, chodzi o to, że to mogę sobie gdzieś na przykład wmontować na gablotce i później wziąć ten model i go tutaj klik i on mi tu wejdzie.
Mhm. Może.
To bardziej bym w to szedł. Ale pamiętam, że z Ptasiorem też był taki mek i też się zastanawiałem, o co kurde chodzi. Jeżeli wy wiecie, do czego służą te podwójne podstawki, bo na przykład lepiej się orientujecie w Kingdom Death niż my, co jest o co bardzo łatwo, bo my się nie orientujemy, to napiszcie w komentarzu, dlaczego takie podstawki są w tym zestawie. Dobra, tu jest jakiś bit, który odpadł, więc Marcinie, od razu Ci go wrzucam.
Włóż go do środka, masz rację. Mhm.
Dobra, zerknijmy sobie, bo tutaj będzie dużo detali. Tutaj Śnieg od razu zauważył, że te modele mają dużo, bardzo detali. Ja sobie zdejmę okulary, bo ja nawet przez kamerę nic nie widzę.
Ogólnie rzecz biorąc, po drugiej stronie większość modeli ma nazwę, do czego to jest.
Aha, jest faktycznie. Adam Putz Games, Male Dung Beetle Dancer, czyli jakiś to jest...
Żuk gnojarz facet.
<laughs> Tak.
Tańcerz żuka gnojarza.
Nie, ale dziwi mnie bardzo to, że po pierwsze te modele, tak jak mówisz, nie są złożone, nie są w całości, nie, ale że są naprawdę, tutaj jest dużo detali w ogóle.
Mhm.
I że są z plastiku, bo myślałem, że...
No, powiedział.
Nie pamiętam, jak był ten ptasior, ale wydaje mi się, że on był z żywicy. Mam takie wrażenie. Może się mylę, bo to już było dawno. O, tu są jakaś noga gruba.
No to też chyba jest do tego właśnie żuka gnojarza.
Fest nóżka. To jest... A tam Potus... A tutaj jest na dole.
Tutaj masz.
Beetle Knight, tak, czyli tak jak mówisz, no to jest...
Tylko że wersja żeńska, bo widzę, że ma cycki.
Albo ten żuczek, który tam był, znaczy to jest ten po prostu element modelu. Pin-up Male Dragon Goblin.
Ale ilość detali.
Ale zobacz, on tutaj też zdejmuje sobie gacie, czyli tak jak jest na artworku.
Mhm.
Ale jest to niezłe. Ma niezłą paczuchę w tych gaciach, powiem Ci szczerze.
No.
Koleś tam przyszedł z towarem na imprezę. Tu futerko fajne.
Chyba albo futerko na grzbiet, albo...
Tak, coś takiego. Wygląda jak jakieś takie wypełnienie.
Ale detaliczność naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie.
Poziom detali, nie detaliczność, bo musiałbyśmy mieli hurt.
No, <laughs> dobrze, dobrze.
<laughs>
Mało spałem.
Też tak czasami mówię i łapać na tym, że detaliczność. Nie detaliczność. Hurtowość jest? Fajnie.
Tutaj jakieś fajne rogi.
Gdzie?
Tu masz głowę.
A, faktycznie tutaj jest głowa. Ale poziom twarzy, zobacz. Jakby GW robiło takie twarze kobiet, byłoby <laughs> fajnie.
To jest facet. Chyba.
Nie byłbym taki pewien.
Tutaj ma klatę.
No okej, może masz rację. Tak czy inaczej, ta twarz jest dość kobieca, więc nawet jakby GW robiło takie twarze, to bym się nie obraził.
Znaczy przede wszystkim problem z GW jest taki, który zauważyłem ja od jakiegoś czasu, że jak bierzesz twarz niepomalowaną, to ona i tak wygląda lepiej niż na tych preview artach, które wrzucają.
Aha. No i tak. Tak, definitywnie. To jest tył tej wypraski, więc zejdźmy sobie na front.
Są jakieś gluty. Co to są za gluty? Po prostu gluty, jakieś szmaty. Te podstawki takie trochę z dupki są.
Znaczy podejrzewam, że one wyglądają z dupy ze względu na to, że są niepomalowane.
To jest fajne.
Jak je pomalujesz w odpowiedni efekt, tak, to mogą robić robotę.
I będziesz wiedział, po co to miało być, to może tak. O, tutaj zobaczcie znowu jakiś fajny detal w ogóle. Zobaczcie mój palec. To jest mój palec. Trochę brudny, sorry. To jest malutki model. Zobaczcie, ile ma detali. Trochę mi przypomina, wiesz co, jakościowo modele do Malifaux.
Mhm.
Modele Malifaux mają są te takiej skali, taki true scale. True scale? Może true scale. Zaciągam już ukraińskim jakimś. O, tu zobaczcie główeczkę. To jest mój palec, zobaczcie. To jest mój palec. I to jest główka. I jest normalnie wyraz twarzy na tej główce.
Mi to przypomina pod względem tego modele Eldarów, które są takie...
Wow. U, cycuszki! Cycuszki!
Gdzie masz cycuszki?
Tu.
Takie rozmiar D+.
Takie fest!
O.
A tu jakaś dziwna główka. No jak pinapy, to się patrzymy na to, co trzeba patrzeć. No, ej, nie zrobili tego po to, żeby się nie patrzeć.
Zresztą bądźmy szczerzy, dwóch facetów. Czego się spodziewaliście?
<laughs> Samych w garażu. <laughs> Jedyne cycki. Nie, właściwie mamy trochę więcej tutaj cycków, ale...
Nie masz piersi z kurczaka w domu?
Nie, mam swoje. <laughs> Nie no, fajne. Poziom detali właśnie na tych modelach jest super. Twarze są super zrobione.
Mhm.
Tu widać nawet blizny na jej twarzy, czy jakieś szycie. Tak, jakiś ma ten.
A to jest ta wiedźma chyba, którą widzieliśmy na kartach.
No bo tu jest ta jakaś szubienica czy coś, nie?
Mhm. To jest...
No to jest kapelusz wiedźmy.
No.
No co, to nie szubienica? Może nie.
To jest raczej takie do przyczepienia coś à la krzyż.
I znowu cycuszki. No kolejne cycuszki. To są cycuszki? Nie, to jest cycuszek jeden.
Gdzie?
Tu jest jeden cycuszek. Gdzie jest druga część tej... O, tu jest druga część. Tu jest druga część tej klaty, o. Ja cię są nawet pierś zrobili osobno, czy w sensie w kawałkach. No powiem wam szczerze, nie jestem jakimś niesamowitym fanem tego, bo tylko kojarzę tą grę właśnie z tych modeli, ale i że są takie dosyć kontrowersyjne. Natomiast bardziej skupiam się na tym, jaki jest poziom wykonania. Poziom wykonania jest rewelacyjny, także
W ogóle jedna fajna rzecz, nie wiem, czy zauważyłeś. Zobacz, że te wypraski są zrobione tak fajnie, że żeby nie ocierały się o siebie, możesz włożyć je.
no właśnie też patrzyłem na to, ale się nie da chyba.
Chyba trzeba dopasować odpowiednio.
O, może tak, nie? Ale w każdym razie można je położyć i na przykład, o, nie dotykają się, nie wygniesz.
No.
Jak położycie na stole, to one stoją na tych nóżkach. Są takie nóżki malutkie, widzicie?
Mhm.
Więc one sobie, o, widzicie, zresztą tutaj widać dobrze na tym ujęciu, że te nóżki są poniżej poziomu tego, gdziekolwiek jaki model, więc tu nic nie dotyka. Wszystko ciekawe, no bo podejrzewam, że jak to jest zestaw, to on ten zestaw, wiesz, Normalnie jest na przykład sam ten model wysyłany. To jest duży zestaw, więc to jest wszystko wrzucone razem.
Mhm.
Ale jakbyś kupował sobie ten model osobno, no to masz w pudełku pewnie w tekturce i on się nie ma możliwości się obić ta wypraska.
No.
A to są bardzo delikatne rzeczy, tak jak widzieliśmy, jakieś włoski, kurcze, ciągnące się, o, zobaczcie na przykład tutaj. Nie, jakieś, to nie zobaczycie, czekajcie, muszę to przesunąć. Jakieś takie rzemyki, no cuda nie widy, nie? Tutaj. O.
Mi przypominają modele Eltarów z GW, które też mają tendencję do bycia takie delikatne.
Powiem Ci szczerze, że tak, jak zawsze uważałem, że modele GW są jakością takich modeli są nie do doścignięcia, to to jest ponad GW moim zdaniem.
Też bym powiedział, że poziom wyżej.
Tylko i wyłącznie dlatego, że to jest super delikatne i poziom, jakość wykonania tego, ja bym się bał to w ogóle wycinać, bo to jest masakra, no, wycinać takie detale. Takie detale to jest...
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, są specjalne cążki do tego typu rzeczy.
Tak, podobnież.
One się nazywają kamifudy.
Mhm, o, widzicie.
Albo po angielsku godhandy.
Godhandy, tak.
Są to jedne z najlepszych cążków, jakie są dostępne na rynku, tylko że cążek, cążków,
Cążek? Kombinerek.
kombinerek. W każdym razie no, ceny ich są zawrotne i problem z...
One kosztują chyba po $100, nie? Jeśli dobrze pamiętam.
Są drogie, tak samo jak pędzle od Kamifudy, bo mają też pędzle, też są...
Ale to są te cążki, jeśli dobrze pamiętam, popraw mnie, jeśli się mylę, są te cążki, które możesz wyciąć na przykład model Gundamowy, odciąć mu wypraskę, jak przyłożysz porządnie, utniesz, to nie musicie...
Nie musisz nożyka używać.
Są...
Tak, to są, bo to są cążki do Gundamów, bo Gundamy mają same w sobie inny rodzaj plastiku, on jest dużo twardszy i normalne takie cążki, zresztą mój znajomy obcinał normalnymi cążkami takimi do tego, do Gundama, to musiał te cążki po wycięciu wszystkich rzeczy z Gundama wyrzucić, bo mu się stępiły.
Mhm. Mhm. Gundama. Bo to są twarde plastiki ogólnie, nie? Bardzo twarde i kolorowe, więc dlatego można używać cążek, bo przycinając właśnie tak, ten kolor tam zostanie. Zwróćcie uwagę, że często jak wycinacie modele GW, to cążki Wam się, czy ten miejsce, w którym wycinacie, się zabiela, czyli był stres na plastiku.
Mhm. No a w wypadku Gundamów de facto większość z tych modeli się nie maluje.
Tak.
One są już de facto zrobione tak, żeby je po prostu złożyć, zrobić ewentualny jakiś panel lining i one są good to go.
Tylko i wyłącznie panel lining.
Tak.
I ja tutaj odkryłem właśnie, nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś na kanale pojawił się u mnie materiał na temat, czy materiał, mówiłem o przezroczystym podkładzie. Pamiętasz?
Mhm.
AK zrobiło, AK chyba czy Valeo, nie pamiętam teraz, chyba AK. Wypuściło przezroczysty podkład. Ja tam sobie psiknąłem model, tak, no okej, dobra. I tak sobie myślałem wtedy, na jakiego grzyba komuś w gamingu naszym, 40-kowym na przykład, bez przezroczysty podkład.
Mhm.
Ale jak pomyślicie o Gundamach, które mogą być śliskie, mogą mieć jakieś mold release'y, jakieś różne cuda na tym, śmieci, jakieś gówna na tym, psikasz sobie czymś tam, myjesz tego Gundama, bo oni oczywiście podchodzą super obsesyjnie do tych modeli.
Mhm.
Myjecie taki model, psikacie tym podkładem i wtedy możecie nakładać kalki, żeby się nie świeciły jak psu jajca. Możecie Oleje, akryle, kredki od AK możecie używać, żeby robić zacieki i je rozwadniać. Później znowu psiknąć tym lakierem, zamknąć warstwę i jeszcze raz, i jeszcze raz, i sobie kombinować. I po to jest przezroczysty lakier.
Tak, ale też w tym wypadku na przykład garage kity, z którymi ty jeszcze nie miałeś do czynienia, masz jeden, który jest na kontrast przygotowany, będziesz go robił, bo to się zalicza do garage kitu. Ogólnie rzecz biorąc, rzeczy z żywicy, dużo z tych modeli ma przezroczystą żywicę. Do na przykład jakichś elementów, na przykład prześwitów w gorsecie i tak dalej. I do tego też takie podkłady są używane.
Ale wracamy do Pinups of Death.
No tak.
Pinups of Death z gry KIngdom Death.
Kingdom
Ciekawe modele. Chciałbym je zobaczyć, chciałbym mieć możliwość złożenia ich albo chociaż obejrzenia ich jeszcze raz złożonych. Niestety są to nie moje modele, więc nie będę tego robił, ponieważ podejrzewam, że Marcin chce sam mieć tą przyjemność składania, dłubania, siedzenia nad każdym modelem 17 godzin <laughs> i ostrożnego ich wycinania. Więc zostawiam, Marcinie, tą przyjemność Tobie. Jeszcze raz Ci dziękuję za udostępnienie ich. Mam nadzieję, że podejrzewam, że nie zachęci Was to niesamowicie do zakupienia tych modeli czy coś, ale zobaczcie sobie jakość. Jeżeli lubicie takie zboczone trochę rzeczy, nie ukrywam, jest to trochę zboczone, perwersyjne takie, chcielibyście taki model sobie pomalować właśnie na kontrast, na który Was zapraszam. W przyszłym roku kontrast 2023, to jest to idealna rzecz, żeby pokazać taki model, bo tych modeli, takich modeli z KIngdom Death tam nie ma.
jest rzadko.
Tam nie ma.
Rzadko się zdarzają.
Tam są modele właśnie jakieś historyczne, 40, AOS, jakieś inne, lub specyficzne modele robione pod takie właśnie konwenty. KIngdom Death. Ptasiora chyba widziałem w tym roku. Wydaje mi się, że widziałem jednego ptasiora na konwencie. Są to dobre modele właśnie, żeby zrobić sobie modelek i patrząć go sobie na kontrast jako swoje entry. Co ty na ten temat?
Ja powiem tak, no, przyznam się szczerze, nie wiem, czy ta gra dostępna jest na rynku polskim, żeby ją kupić. Jakby była, jakbym gdzieś ją znalazł, to jeśli w cenie byłaby względnie spoko, to bym z chęcią ją kupił, bo o ile Karol jest nastawiony tak neutralnie do tego, mi tego typu modele się podobają. Zresztą sam niedługo w trochę większej skali, bo to jest skala 1.6, 1.8, będę malował model postaci z gry Nier Automata 2B, który może...
A nie bitu?
2B.
To be. 2B, a tak, 2B. Mhm. To be or not to be.
Dokładnie. Która naprawdę jest bardzo ładnym modelem. Cały model ma 30 cm wysokości. No, jest dość detalicznie zrobiony. Jest właśnie w bardzo podobnym stylu co to. I na przykład, nawet przyznam się szczerze, niektóre z tych pin-upów, jakby na przykład była jakaś elfia wojowniczka do Sigmara, czemu nie?
Jeśli one są chyba w tej samej skali, tak mi się wydaje.
Wydaje mi się, że są w tej samej skali.
W dobrej skali dałyby radę.
Na przykład, przyznam się szczerze, tam był gościu z rogami, jako Sigvald.
Mhm. Kurczę, no akurat idealnie, nie? Sigvald z majteczkami ściąganymi.
No, nawet pasuje do Slaanesha.
<laughs> Pasowałby idealnie. <laughs> Ale w każdym razie, gra KIngdom Death, modele Pinups of Death. Polecam zapoznanie się w ogóle z tematyką tej gry, bo jest to coś ciekawego, jest to coś innego, czego w światku wargamingowym nie widzimy. A dlaczego ja się nie interesuję tymi modelami? Bo te modele szkoda by było zakontrastować.
<laughs> W sensie nie mam na to czasu, żeby je tak dobrze malować, bo mam inne modele do malowania.
No, to tak jak ty, tak jak ja, mamy backlog taki, że ja to bym przez kolejne 5 lat.
Ale ładne. Pinups of Death, zobaczcie sobie, zgooglujcie sobie. Zostawię jakieś linki w opisie. No i mam nadzieję, że zdjęcia, które pokazałem, to was też jeszcze zaciekawią.
Pamiętajcie też o Patronite i w sumie jeszcze, o ile chcecie zrobić Karolowi prezent slash męczarnię, żeby musiał użyć czegoś więcej niż kontrastów, pamiętajcie, że jeśli przez 3 miesiące opłacicie 100 zł na Patronite i na przykład będziecie mieli takiego boksa, możecie mu go podesłać i...
O, dzięki. O nie. Nie. Nie za 300 zł.
Tak.
Nie, nie, nie.
Jeden?
Jeden model, dobrze. Okay. <laughs> Ale mnie zaskoczył. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego razu. Nie słuchajcie go.